Jeżeli ty zajmujesz się detalami na przykład i tak, czy dzisiaj wykonać ten ruch, czy teraz zrobić tą rzecz, czy jest ten znak, czy teraz powinienem zadziałać, czy przeczekać. Jak inwestujesz swoją energię mentalną na to, żeby analizować i rozpoznawać te różne wzorce i te znaki, czy widziałeś te liczby, czy nie widziałeś te liczby, czy pojawiła się ta osoba, czy miałeś to przeczucie. Wkładasz tyle energii w to. I to jest taki mechanizm, taki trik, który używasz, dużo ludzi używa, żeby nie myśleć o tym, co się zrobiło źle i czego się nie zrobiło, co powinno się zrobić. Żeby zapomnieć o tym i bawić się w te detale. Żeby odciągnąć swoją uwagę od tego, co jest trudne, bo jest trudno. Jest trudno zająć się tymi głównymi, najważniejszymi rzeczami w życiu. To jest trudna rzecz. I wiele razy ludzie wolą nawet się na to nie patrzeć, bo wiedzą, że to jest trudne, więc mówią sobie, wiesz co, ja zrobię tą rzecz, która nie jest dobra, bo nie mogę się powstrzymać. I później nie będę o tym myślał, będę się skupiał na tych detalach. To jest jakbyś zachował się źle wobec pewnej osoby. I zamiast żałować i podejść do tej osoby i przeprosić z takim żalem do siebie i tak poczuć to wszystko, że zachowałem się źle, przepraszam cię, proszę wybacz mi. Tak szczerze, nie? Tak wchodzisz niżej i tak prosisz o wybaczenie i tak przepraszasz, bo zachowałeś się źle i czujesz się niefajnie, to nie jest komfortowe. Zamiast zrobić to i tak oczyścić rachunek z osobą i tak rozwiązać ten konflikt, tą głupotę, którą zrobiłeś tej osobie, to unikasz to, co jest tą główną rzeczą do zrobienia. Unikasz to, bo to jest bardzo niewygodne i zaczynasz być wyjątkowo miły na przykład dla tej osoby, dawać prezenciki, tutaj robić, nadrabiać i robić dużo więcej dla tej osoby nagle, ale nie robisz tej głównej rzeczy. Tak bawisz się w coś, żeby odciągnąć swoją uwagę od tego, co jest ta główna rzecz do zrobienia. To jest ten sam mechanizm. Skupiamy się na tych detalach, na tym, że ale według, zobaczyłem te liczby, więc sprawdziło się to ileś tam razy, więc to się sprawdzi znowu, więc teraz chyba jest ten moment, albo nie, czy to nie jest ten moment. I tak jak trafisz czasami, gdzie się zgadza ten znak z tym, że coś się tam stało, tak mówisz sobie, o mam to. I to jest taka jak hazard. Bo nie zawsze się sprawdza, ale jak się sprawdzi, to jest tak, chyba mam to, chyba już ogarniam ten wzór. I to jest dopamina, to jest takie hazard. Nie złapał cię hazard, ale złapało cię coś podobnego.
Czyli zajmowanie się tymi detalami, tak te różne rzeczy, żeby nie myśleć o tym, co jest tą główną rzeczą w życiu. Te detale nie mają znaczenia. One będą się układały perfekcyjnie i tak podejmiesz tą decyzję w tym momencie i się ułoży dobrze i wyjdzie na dobre i tak się... To nie będzie miało znaczenia. Jeżeli ty zaliczasz te podstawowe rzeczy w swoim życiu, jesteś okej. To jest wymówka, żeby nie patrzeć się na to, co jest ważne w życiu. Te detale to jest wymówka. Te detale to jest wymówka. Robili takie badania na szczurach. Były szczury. I były w klatkach i był taki guzik tam. I gdy ten guzik się zapalał, to te szczury widziały, że ten guzik się zapala i miga. Więc jak podeszły te szczury do tego migającego światła i dotknęły to, to to był jak guzik i otworzyła się pewna bramka i wyszło jedzenie. I szczury powoli się uczyły, za każdym razem, gdy migało to światełko i te szczury podeszły i dotknęły to światełko, to otwierała się bramka i wychodziło jedzenie. I szczury się nauczyły tego, rozpoznały ten wzór. To jest wzór, to jest wzorzec. Nauczyły się tego tak na automacie. I jak zaczęło migać to światełko, to te szczury szybko biegły, bo dopamina, tak będzie nagroda, więc dopamina poruszała te szczury, produkowała się dużo dopaminy, żeby iść, żeby wcisnąć, żeby dotknąć ten guzik, żeby przyszło to jedzenie. I mierzyli, ile dopaminy się wydziela w szczurach, gdy zapala się, gdy miga to światełko. I mierzyli, że no dużo dopaminy się produkuje, bo szczur już ma nauczone to, że jak pobiegnie, jak wciśnie, to wyjdzie to jedzenie. Więc szczury miały dużo dopaminy, dużo motywacji, żeby iść w to światełko. Później podkręcili to, zmienili to. I zrobili tak, że gdy migało to światełko i te szczury szły i dotykały to, to 50% razy wychodziło jedzenie, 50% razy nie wychodziło jedzenie. Nic się nie działo. Nic. I czekali ludzie. Odgrywali to dużo razy. Na przykład 3 razy pod rząd pojawiło się jedzenie, później 2 razy pod rząd się nie pojawiło, później 1 raz się pojawiło, później 2 razy się nie pojawiło. Tak, żeby wyrównało się, żeby było 50-50. Dużo razy pod rząd, później parę razy nie pod rząd, później więcej razy pod rząd, później mniej razy pod rząd. Tak mieszali to tak, żeby wychodziło na 50-50. I co myślisz, że to robiło z dopaminą tych szczurów? Czy nagle produkowało się więcej dopaminy, czy mniej? Skoro te szczury widziały, że to 50% razy wychodzi jedzenie, 50% razy nie wychodzi. Odkryli naukowcy, że produkowało się jeszcze więcej dopaminy.
Bo jeżeli rozpoznasz pewien wzór i schemat, który się sprawdza za każdym razem, to wiesz, że coś się stanie i produkuje się dopamina i wiesz, że będzie nagroda, więc idziesz i masz dopaminę i to zrobisz, bo będzie nagroda. A jeżeli nie jesteś pewny i to jest wzór, którego jeszcze nie rozszyfrowałeś, to produkuje się dopamina, bo jest potencjał na to, że będzie nagroda, a też produkuje się jeszcze więcej dopaminy, która cię zachęca, żebyś wypróbował to dużo razy, żebyś rozpoznał i rozszyfrował w końcu ten wzór. Więc praktycznie ten mechanizm jest hakowany. Hakujemy sami sobie ten mechanizm. Więc bardzo lubimy i produkuje się w nas dużo dopaminy, gdy myślimy sobie, czy się sprawdzi tym razem, czy ten znak się sprawdzi. I to jest takie, to jest wygłupianie się, to jest zabawa, to jest hazard. <laughs> To są detale, te różne małe decyzje to są detale. To są <laughs> detale. I to jest tak, że produkuje się dopamina, masz frajdę, może się sprawdzi, może nie, jak się sprawdzi dużo razy pod rząd, to już myślisz, że chyba to rozszyfrowałeś, albo jesteś pewny, że to rozszyfrowałeś, mimo to, że za rok to się nie sprawdzi jakieś 10 razy pod rząd, ale już nie pamiętasz o tym. Produkuje się dopamina, jest frajda, jak się sprawdzi, to poczujesz więcej dopaminy, bo tak wow, jednak chyba to mam. I to jest taka zabawa i zapominasz o tym, co jest ważniejsze w życiu. Bawimy się w te różne detale i wciągają nas, bo są ekscytujące i zapominamy to, co jest ważne.